Siemano, mamy rano, witam was w kolejnym odcinku. Wracam po krótkiej przerwie. Dzisiaj co będziemy robić? Coś będziemy wywozić, a mianowicie brat, bo na chwilę obecną jest tego dwa auta. Nawóz taki ala humus, coś w tym stylu. Yy, maniem, jadę zobaczyć, co to jest, bo właśnie yy, jedzie z pierwszym kursem. A jeżeli będzie dostępna większa ilość, no to zobaczymy, czy będę woził przyczepami, bo no jakby nie było, kawał drogi jest. Ogólnie mam do wożenia obornik jeszcze do końca listopada, ze względu na to, że został przedłużony wywóz obornika do końca listopada, także trochę z pryzmy wywieziemy, aby na wiosnę po prostu tej roboty było dużo mniej. Także oglądajcie i czekajcie na kolejne ujęcia, jak i odcinki. Do usłyszenia. A więc brat już wyjechał. Tak to wygląda. Troszkę to śmierdzi. Nie wiem, jaki z tego efekt będzie. Niby to ma mieć dziś około w granicach zero przecinek pięć do zero przecinek jeden azotu. Także no zobaczymy. To taki jakby ala liście widzę. Liście, jakieś patyki, ziemia. Także tak to się prezentuje. No jakby nie było, organika na piachy. Każda jest e, lekarstwem na te właśnie przepuszczalne, słabe gleby. To, co wprowadzimy, zawsze w tej ziemi zostanie. Wiadomo, nie od razu jakieś cuda zdziałamy. E, no ale jakby nie było. Co to wprowadzimy, tak jak wspomniałem, już zostanie w glebie. No i zobaczymy. No, tutaj będzie pryzma leżała. Zobaczymy sobie gdzie, czy z której strony na wiosnę będzie jakiś efekt w ogóle yy, zaciemnienia się roślin, yy, takiego głębszego, ciemniejszego chlorofilu. Także jeżeli będzie w koło albo wypali od deszczu, jak to będzie ściekać tutaj to wszystko, no to jakiś to azot ma i skład, tak, w składniki. Jeżeli nic się nie będzie działo, no to jest po prostu typowa ziemia, no która, no co, zrobi nam tylko koszty. No zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Więcej informacji wam udzielę po prostu już na przestrzeni kolejnego roku, tak? Jak będziemy to stosować, dopiero tak za rok coś będziemy mogli więcej powiedzieć. No jakby nie było. Organika, organika, jeszcze raz organika. Będę jechał z bratem jeden kurs zrobić, zobaczyć, jak tam się wjeżdża, wyjeżdża, jak przebiega załadunek i czym, e, czy jest się jak obrócić, bo jeżeli będzie większa ilość tego, to spróbuję gdzieś około z tego z trzysta ton na dwadzieścia trzy hektary rzucić. No ale pierwsza będzie nawieźć, nie wiemy jakie będą warunki, czy w ogóle da się wjechać w pole. No ale myślę, że niedźwiedź z dwoma H L kami da sobie radę.
Tam dużo osób, dużo, no kilka było komentarzy właśnie, że w końcu Lemken zrobił jakąś stopkę porządną. Także tak ona wygląda. Dużo osób chciało, żeby pokazać, jak ona wygląda. Nie wiem, jaką stopkę miały poprzednie modele, ale mi się wydaje, że chyba było coś takie samo? Czy inaczej? Także tutaj macie do wglądu, bo to nie problem taką stopkę zrobić, aby to funkcjonowało w jakimś stopniu. Ale zawsze można na klocka stawiać. Także umyty, stoi, czeka na jakieś orki, prawdopodobnie dopiero ee, pod rzepak. Także cały rok będzie stał. Bo nawet jeżeli jakaś dzierżawa dojdzie, czy coś się kupi na wiosnę, czy większy, czy mniejszy kawałek, to nie będę go brudził, tylko kwernelandem trzeba tam wymienić e, odkładnie, piersi i po prostu takie mniejsze kawałki będziemy orać kwernelandem. No bo tutaj nawet żeby to umyć później, to więcej roboty jest jak w Kvernelandzie. Także do usłyszenia i widzimy się gdzieś po prostu później. Taki oto dzisiaj odcinek mieszany, chodzony, yy, nic nie wnoszący, jakiś z dnia po prostu na gospodarstwie. Lajtowy dzień, o. A więc brat mnie wysadził, drugi transport załadowany jedzie wysypać. Wziąłem Manitou, miałem John Deere'a wziąć, ale od razu podpryzmujemy te dwa auta, żeby to miało ręce i nogi na polu. Także ładowarką i wyciągniemy, znaczy wyciągniemy, podciągniemy mana oraz podrzucimy od razu, bo John Deere ma małą łyżkę i jeżeli jest na miejscu, to wiecie, że ładowarka, a kontraładowacz to niebo a ziemia. No i mamy wpadkę na polu. Brat wcofywał, ściągło go. Mamy odbiór pszenżyta ozimego. Cena to jest tysiąc sto złotych netto plus V A T. Tak to wygląda. Podpisaliśmy nie wszystko, tak po trochę. To, co podpisane było teraz chyba trzy dni temu, no w tym tygodniu, to jeszcze do końca roku będzie odebrane, a już kolejne dostawy, jakbyśmy się zdecydowali na sprzedaż zboża, to jest odbiór dopiero po nowym roku. Pewnie to nie jest w każdej firmie, ale z tą aktualnie, którą my współpracujemy, jedną i drugą, tutaj nie będę wymieniał, to Do końca roku już odbiór jest po prostu niemożliwy. Podpisany też jest rzepak po trzy tysiące trzysta chyba z hakiem, czy trzy dwieście trzydzieści, już teraz dokładnie nie wiem. Więc cena i tak ogólnie no na przestrzeni lat jest po prostu e, no rekordowa, rekordowa. Zobaczymy, jak to dalej będzie się w portfelu zachowywało, bo dużo osób też mówi, że paliwo drogie, to wszystko i w ogóle, ale w, tam na przełomie dwa tysiące dwunastego piętnastego, piętnastego roku paliwo też yy, było bardzo wysoko, bo ponad pięć pięćdziesiąt chyba też przekroczyło sześć złotych jakiś czas. Się utrzymywała taka cena dość wysoka, yy, powyżej pięciu i pół złotego. Później natomiast to spadło z powrotem na cztery pięćdziesiąt, także na spokojnie, jak to się mówi, po burzy zawsze wychodzi słońce. Miejmy nadzieję, że ten trudny okres wszyscy przetrwamy, czy to z cenami nawozów, czy paliwa, bo takie sytuacje już też były. No oczywiście nie było sytuacji takiej, żeby nawóz kosztował ponad trzy tysiące, a formy mocznikowe granulowane blisko czterech tysięcy złotych, ale też nie było y, takiego roku, żeby rzepak kosztował przykładowo trzy tysiące trzysta i ja podejrzewam, że on przed żniwami, okres kwiecień, maj, wskoczy na cenę trzy i pół. No zobaczymy. No jeżeli ceny nawozów nie spadną, to te ceny będą musiały tak oscylować, bo po prostu nikogo nie będzie stać i nikt nie będzie chciał się bawić po prostu w uprawę intensywną, jeżeli chodzi o rolnictwo, bo jak to wszystko policzymy, jedni mówią tak, bo nawozu dajesz tylko pięćset kilo. No dobrze, ja się z tym zgodzę, pięćset kilo, ale teraz trzeba się zastanowić nad tymi osobami, które nie mają magazynów, albo mają magazyny, ale są zmuszone do sytuacji takiej, że w żniwa muszą sprzedać zboże czy to rzepak, a sami wiecie, że ceny, e, gdy zaczynamy zbiory, drastycznie spadają, bo podaż tego produktu jest duża. Każdy potrzebuje jakieś pieniądze, czy to na paliwo, czy na ratę, na traktor, na kombajn, na ziemię. Jak ma po prostu w trakcie żniw albo po żniwach, zanim to się sprzeda, pieniądze przeleją, to trochę tego czasu też potrzeba i ludzie się zabezpieczają, więc to jest nieuniknione, że firmy będą, no jednym słowem można powiedzieć, że to jest okradanie e, polskich e, rolników, przedsiębiorców, e, którzy chcą sprzedać ziarno w żniwa. Kontrakty kontraktami, dużo osób, sami wiecie, że się przejechała na kontraktach, ale nie ma co gdybać, trzeba robić swoje. Ja na chwilę obecną nie podpiszę ani tony ziarnka. Zobaczymy, co przyniesie wiosna, jakie ceny będą na wiosnę, jakie prognozy plonów, także zobaczymy. Na chwilę obecną też ważny komunikat, dojechało jedno auto z Saletrosanu i czyli już trzecie z czterech i czekamy jeszcze na czwarte, także Zobaczymy, jak to będzie. Zaraz wam pokażę tutaj dwa auta wysypane, dwa many. Na mana wchodzi dwadzieścia dwie tony około, dwadzieścia jeden dziewięćset, dwadzieścia dwa sześćset e, tego kompostu. E, pierwsze efekty, jak wspominałem, już będą widoczne, bo wywiozę jutro, podczepię przyczepy do traktora na działkę cztery hektary do taty, gdzie ma być groch. Więc rzucimy to pod groch, zrobimy kontrolę, będzie widoczne gołym okiem, czy coś jest lepiej, czy gorzej, czy nie ma różnicy, czy nie ma sensu w ogóle tego wozić. Wiadomo, to nie są małe koszty. Paliwo, czas, potem to rozwieźć, rozrzutnik, kolejne paliwo, czas przede wszystkim, którego w sezonie e, ciężko, żeby zagospodarować, żeby związać koniec z końcem, ale zobaczymy, nie gdybajmy. Na chwilę obecną jest luźniej, mamy czas, żeby to wozić, nie jesteśmy aż tak biedni, żeby nie mieć na paliwo, żeby to wozić, także na spokojnie zobaczymy. A tak wygląda te pszenżyto. Wyglądało dużo gorzej tydzień temu, nowe liście wyszły i zaczyna się zielenić, węzeł krzewienia jest, roślina ma silny korzeń, więc będzie dobrze, będzie dobrze. Ostatnio popadało troszkę, w polu nawet na piasku jest dość mokro, więc czekamy na przebieg pogody, jaka nastąpi w zimę. O, tu ładnie wyplantowałem, zobaczcie. Wjazd, będzie brat wyjeżdżał stąd, pyk, wjeżdżał do tyłu kiprowy, będziemy podgarniać. No tutaj jest trochę przerypane, za przeproszeniem, bo jest pod górkę i za każdym razem trzeba po prostu ciężarówkę podciągać. No, no takie pola i nic nie poradzimy. Dobrze, że blisko gospodarstwo jest z jednej, jak i z drugiej strony, aby podciągnąć to John Deere'em czy Manitou, więc nie ma problemu. Na chwilę obecną lecę po widły. Yy, przesmaruję może przyczepy, zwrotnicę, no bo trochę będzie wożenia. Obornik do końca listopada. Chcemy po prostu ten czas wykorzystać, aby na wiosnę tej pracy, gdzie będą nawozy, opryski, jakieś uprawki, tam niedużo tego, ale to też trzeba zrobić. <clears throat> Przygotowania do żniw, żeby tej roboty było po prostu z tym głównym, za przeproszeniem, no bo będziemy wozić obornik, żeby było mniej. Jestem na gospodarstwie numer dwa, widły zaczepione, bo muszę tam na gospodarstwie numer trzy do brata przyjechał ekogroszek. I jeszcze zanim pojedziemy, trzeba dolać olej do hydrauliki w Manitou, bo brakuje w okienku. No jest, widać tako poniżej, trzeba dolać z pięć litrów. Także wlewamy, ogólnie Manitou zalane jest Utto olejem dziesięć W trzydzieści, tak jak w John Deere w skrzyni na przykład, albo w, tam w C N H.
Druga sprawa, oryginalny olej, jaki tutaj był, to był ten taki niebieski. On jest dużo rzadszy, niżeli Utto. No i tak o, jeżeli mamy lato, nie ma problemu z, ze skrętem, ale jeżeli jest już jesień, chłodne dni, temperatura jest poniżej tam piętnastu stopni, no to zanim maszyna się rozgrzeje, no to hydraulika chodzi ciężko, ciężko, bardzo powoli i oraz ciężko się skręca kołami. Widocznie ta gęstość olejów wpływa na po prostu wydatek pompy czy no tej pracy całej maszyny, dlatego no chodzi to wszystko, nic się nie dzieje, no ale na oryginalnym oleju po prostu tym rzadszym było lepiej. No i dobra, mamy leja i będziemy wlewać Utto. Jakiś zamiennik, powiem wam, nie ma różnicy, porównywałem, czy to orlenowski, czy jakiś tam z Fusza, wszystkie są takie same, nawet odcienie, więc nie ma reguły. Pamiętajcie, nic się nie popsuje, dopóki coś nam się w skrzyni nie urwie, albo nie będziemy mieli oleju, to wtedy wiadomo, że no jak ktoś nie pilnuje, no to nie ma reguły, czy olej taki, śraki, czy owaki. Będzie wszystko chodziło. Jedna zasada. Olej, jeszcze raz olej, czyli stan oleju musi być cały czas. Dobra, jak tu nalać, żeby nie oblać maszyny? Kurde, bo to nie jest taki lejek, jaki powinien być. Mamy taki lejek wygięty do nalewania. No zobaczymy, czy się uda. Chyba to się nie uda. A może? I wlewamy. Ładny nowy olej. O, zimno jest, nie leci. Cholera jasna. No i tam też sitko jest, widzę, blokuje. Dobra. Idziemy sprawdzić. A jeszcze brakuje. Także ja sobie leję spokojnie i do usłyszenia gdzieś później. No i trochę główką jak się ruszy, bo zobaczcie, bańką ponarozlewane, bo nie leci. I na patencie jakiś mniejszy przedmiot do nalewania, tak zwany, można powiedzieć, nalewak. Nalewamy w nalewak i sobie kulturalnie wlewamy olej, a nie jakieś szarpanie się. Szoko, co ty pokazywałeś wcześniej, co? Gdzie ty miałeś rozum?
No tak to jest, jak człowiek chce szybko, szybko, a z tego szybko wychodzi zawsze dwa razy dłużej. No albo olej rozlany. Wydaje mi się, że pyknie. Nalałem, no, pięć litrów. Mamy w połowie okienka. Lejemy jeszcze więcej. Jedną miarkę, bo nasza Monitka ma tutaj przecieki, poci się z masztu. Prawdopodobnie tutaj są takie od rurek, idą przewody i gdzieś są poprzecierane albo pod wpływem przeciążenia, czy tam kopania ziemi, oborników, gdzieś tutaj na zakuciu prawdopodobnie będzie przepuszczać. Chyba że gdzieś tam się coś porozkręcało i kapie. Nie wiem, jak to jest skonstruowane, jeszcze masztu nigdy nie wyciągaliśmy, no ale już miało być na te żniwa zrobione, ale już na żniwa dwa tysiące dwudziestego drugiego trzeba będzie ją pouszczelniać właśnie na wiosnę, jak będzie cieplej, to będziemy chyba próbowali ją ee, pouszczelniać, powymieniać co trzeba, żeby nie kapał z niej olej. Mamy pół, pół miarki, czyli jeszcze jeden litr. No trochę, powiem wam, wykapało. Czyli już czas najwyższy, bo już tutaj dolewanie oleju nie ma sensu, bo tego oleju zbyt dużo się nalewa, jeżeli chodzi o pracę w sezonie. To już za taki jeden sezon, co do niej się oleju dolało, to podejrzewam, żebyśmy zrobili yy, uszczelnienie, to bo to nie będzie duży koszt, tylko robocizna nasza. Przewód wymienić jeden czy dwa, czy tam zakuć na nowo, to nie będzie duży koszt. A tego oleju już dolałem, zobaczcie, szósty litr wlewam. No pięć i pół. A łód to nie wiem ile kosztuje dokładnie. piętnaście złotych litr? dwadzieścia? Dobra, mamy pełny stan. Także już nie ma żartów. Wylewamy resztki i zakręcamy korek. Teraz tutaj zakładamy trytytkę, bo kiedyś mieliśmy taki przypadek, nie wiem w którym roku, ładowarka miała chyba dwa lata. Pan starszy sobie tutaj Tankował ładowarkę, nalał dwadzieścia litrów i był zdziwiony, że, że jest pełno. Nawet nie wlał dwadzieścia litrów. No i co? Taki przypadek. Teoretycznie olej jest cięższy niż jeżeli ropa. I to wężykiem mógłby odciągnąć wraz z olejem jakąś część, ale my się nie bawiliśmy, bo to nowa maszyna. I żeśmy wypuścili cały olej i zrobili zmianę. No i tak to po prostu wyszło. Wylaliśmy wszystko, zakręciliśmy korek, wlaliśmy nowy olej. Ogólnie tata chyba odciągał najpierw mm, ropę tutaj wężykiem. Tyle ile wyszło, to poszło, bo olej jest ciężki. Ropę zawsze czy tam benzynę wyprze do góry, jak i wodę. I nadmiar był ściągnięty i cały olej. Mogło to jeździć, ale żeby potem nie żałować, przykładowo przetarcia się pompy czy całego układu, no to stwierdziliśmy, że wyrzucamy olej i zalewamy nowy. Właśnie tak ten oryginalny olej, ten niebieski był właśnie wylany i zalany Utto, no bo ten niebieski wtedy no kosztował dużo więcej, wychodzi jak Utto. A wiadomo, jak się da, to koszty trzeba ciąć, bo sami wiecie, jak jest w tym gospodarstwie. Raz jest lepiej, raz gorzej. Tutaj ostatnio, jakieś trzy tygodnie temu, tata zakupił rury drenarskie. To nie jest sączek, to jest taka, wygląda jak sączek, jest ponacinania, ale to jest sztywna rura, bo ten zwykły żółty sączek, wam powiem, szkoda waszej pracy i pieniędzy, bo on nawet sam siebie się zapada po prostu. Zapada się, szybko się zamula i tutaj taką inwestycję będziemy robili. Będziemy likwidować oczko i w rów na polu wpuszczać właśnie rury, aby przejeżdżać prosto. Biorę Janka i jadę szczepić sobie dwie przyczepy, bo jutro prawdopodobnie zrobię z dwa kursy tego kompostu. Może więcej, zobaczymy ile tego tam będzie. Produkcja cały czas trwa. Tak więc zobaczymy, trzeba przesmarować zwrotnicę, e, wszystkie sworznie, bo były smarowane przed obornikiem jak na wiosnę. W żniwa te przyczepy nie jeździły w ogóle, było tylko zasypane do siewu raz i wysypane. I coś tam stało na tej szóstce, na dziesiątce. Chyba przejechała z raz tylko, bo tir oraz nowa przyczepa odciążyły te właśnie stare, stare niemieckie przyczepy, które no do ziemi, do obornika, powiem wam, lepszego nie ma sprzętu. Szczepiamy, zaczepiamy, tą pierwszą zaczepiamy mniejszą. Dlaczego? Bo mamy w niej zawór na drugą przyczepę, a w dziesiątce nie ma zaworu, dlatego musi jeździć z tyłu.
Odbezpieczony, odbezpieczony zaczep. Podczepiamy, szczepiamy drugą. No i mamy zestaw zapięty na dwa razy. Dwa razy musiałem wyjść. No i co? Lecimy przesmarować. Pozamykać burty, popodpinać przewody. Odczepiamy. No i prawdopodobnie będę niedźwiedziem to ciągał, bo ma nowe opony, w remont pieniądze wsadzone. Niech trochę pracuje na siebie. Tutaj John Deere wykonuje opryski, przykładowo nawozy może rozsiewać, czego niedźwiedź nie może robić ze względu na to, że nie jest przystosowany pod przykładowo opryskiwacz Lemkena czy rozsiewacz nawozu, tym bardziej, że mamy starą skrzynię pośrednią i wałek jest tylko na tysiąc obrotów, więc nic innego mądrzejszego dla niego do pracy się nie znajdzie. Jak będzie jakiś remont, to będziemy, będziemy, będę musiał zaopatrzyć się w jakąś skrzynię pośrednią, gdzie będzie można obroty wałka zmieniać z tysiąc na pięćset czterdzieści, bo tutaj po prostu mamy zaślepionego. Skrzynia jest zaślepiona i myślałem, że jest na pięćset czterdzieści ustawiony, a wyszło, że on ma obroty tysiąc. Znowu do rozrzutnika obornika. Dobrze, że ma, bo tak to musielibyśmy ciągać rozrzutnik John Deere'em, bo na pięćset czterdzieści sami wiecie, że yy, jak nie ma rozrzutnik obrotów, to ten rozrzut jest po prostu tragiczny. O, tak to wygląda. Tutaj te fartuchy są najważniejsze, że zdjęte te jak tutaj i te boczne. Te boczne jeszcze pal licho do obornika, ale te tutaj jak były, jak gdzieś suchy obornik, te fartuchy tak były. To po prostu duża część słomy zostawała i to nie zlatywało. Czy było do samej góry podnosić? Ogólnie trzeba kiprować do samej góry, ale było to uciążliwe. A bez tych fartuchów, jak się podłoga wyślizga, to po prostu jest e, niebo a ziemia. Także na chwilę obecną to tyle. Nie będę nagrywał smarowania, bo jest zimno. Taki oto odcinek, aby ten kanał coś tam wrzucić co jakiś czas. Więc jeżeli będzie coś do wożenia, będę coś woził, będę coś robił ogólnie, to coś tam zawsze pamiętajcie, że dla was nagram. No i dobra, przyczepy posmarowane, pospinane, światła działają, widły zabrane i akurat przyjechało na gospodarstwo numer trzy drugie auto po pszenżyto. Także jeszcze dzisiaj załadunek i będziemy lecieć do domu.
A na zakończenie odcinka taki przykład, bo wszyscy mówią, a bo płody rolne są wysoko, czego wy rolnicy narzekacie? Tylko my w żniwa sprzedaliśmy dwieście ton pszenżyta za siedemset pięćdziesiąt, czyli policzcie, dwieście razy dzisiaj tysiąc sto pszenżyta to jest trzysta pięćdziesiąt złotych na tonie. Czyli na dobrą sprawę siedemdziesiąt tysięcy jesteśmy w plecy na samym pszenżycie. Także to to lotek, te sprzedawanie. Na rzepaku też stracone, bo żniwa sprzedany po dwa dwieście, ogólnie dwa trzysta, ale tam jedno dwa trzysta trzydzieści, średnio wyszło dwa trzysta, sto ton sprzedane później po dwa sześćset, po trzysta i teraz po trzy trzysta, czyli no zobaczcie, jakbyśmy wszystko przetrzymali do dzisiaj, gdzie nie jesteśmy w stanie przetrzymać, bo potrzebujemy pieniądze na życie, na płatności, kredyty, na paliwo, na nowe zasiewy i coś trzeba sprzedawać. To sobie wyobraźcie, jakbyśmy wszystko przytrzymali, to ile byśmy dzisiaj na tym, co sprzedaliśmy, byli do przodu. No ale tego nikt nie przewidział, tego się nie da przewidzieć. Nieraz po prostu cena spada na łeb, na szyję. No ale nic z tym nie, nie poradzimy, jest jak jest, więc zobaczcie, na samym pszenżycie, na kontraktach jesteśmy siedemdziesiąt tysięcy w plecy. To dzisiaj nawet jak ta saletra, ten R S M kosztuje tam dwa i pół, czyli dwa i pół, to auto R S M-u wychodzi ile? dwadzieścia pięć razy dwadzieścia pięć razy dwa pięćset pięćdziesiąt tysięcy, tak? Czyli zobaczcie, półtora auta z samego azotu jesteśmy stratni przy tych podwyżkach na samej cenie zboża. No, sześćdziesiąt tysięcy auto R S M-u dzisiaj kosztuje. Czyli jedno auto azotu jesteśmy w plecy na sprzedaniu po prostu żniwa ziarna. Bo sami wiecie, kto się rozwija, ten nie może magazynować sobie do samego końca płodów rolnych, bo potrzebuje pieniądze, a niektórzy tego po prostu nie rozumieją. No tak to jest, jak ktoś od taty albo z dziada, pradziada gospodarzy dostał grunty, gdzie nie kupił nic, płaci śmieszne czynsze do agencji, do kowru, no to on może sobie pozwolić na przykładowo chomikowanie zboża, bo to, co sprzeda przykładowo w maju, to mu zostanie w żniwa. No ale takich gospodarstw jest niestety mało i niestety, ale ludzie tego nie rozumieją. Każde gospodarstwo rządzi się swoimi prawami, ma inną zdolność finansową. Każdy kupił e, Ziemię drożej lub taniej, tak samo wydzierżawił za mniejszy czynsz lub większy i nie ma reguły, także możemy sobie dyskutować, gdybać, ale każde gospodarstwo rządzi się swoimi prawami, także na razie trzymajcie się, cześć, do usłyszenia. Dobrze, że zostało trochę zboża, że potem ponad tysiąc złotych się sprzeda, to nie będzie tragedii.